Hej! Dzisiaj zobaczycie moje prezenty na urodziny, które dostałam. Patrzcie, to moja lalka. Ma takie loczki ze przodu. Po tej stronie i po tej stronie, po lewej i po prawej. Takie kucyki loczkowe też po lewej i po prawej. I teraz ta lalka ma takie nauszniki. Ma tutaj na tych nausznikach dwa kolczyki. Po jednej tutaj, po drugiej tutaj, po prawej i po lewej. Ma takie ładne butki i do tego są narty. Popatrzcie. Hops i hops. I patrzcie. Ui! Zrobię teraz pętlę. Wiecie? Ui! I teraz drugą stroną. Ui! Ach, ale mi się włosy poplątały. Czas mnie uczesać. Okej. Przykładam szczotkę i czeszę jej delikatne loczki. Tak. I drugi loczek. Po prawej i po lewej trzeba bardzo dokładnie wyczesać. Teraz te, bo te to naprawdę się jakoś zdziwiły. Proszę, to mój pierwszy loczek. Teraz zobaczycie mój drugi loczek. A to mój drugi loczek.
Hej, mam cię przebrać w coś innego? Tak! Do przebrania są łyżwy, jeszcze takie białe skarpetki, potem do tego kurtka i tyle. Ten grzebień to już przedtem robiliśmy. Ok. Najpierw ściągamy te delikatne narty. Tylko uwaga, żeby ci się nic nie stało. Teraz ciężko ściągnąć, ale trzeba. Pomoże ci mi wejść. Uff. Jest. Ściągamy jej kurteczkę. Nie wiem, jak to się ściągnie tą kurteczkę, ale trzeba spróbować ją ściągnąć. Udaje mi się, popatrzcie. Odepniemy jej swoją kamizelkę. I siup, ściągamy. Wkładaj tą rączkę. Na razie założyłam, bo mm, nie za bardzo <laughs> chciało wejść. Nie wiem, czy jest na to za mała, czy, czy po prostu e, dzisiaj, bo dzisiaj ona się kąpała, może dlatego. Może dlatego się nie chce wcisnąć. Odkładam te rzeczy. I teraz Wam pokażę coś bardzo, bardzo takiego fajnego. Popatrzcie, to mały śpiący dzidziuś. Dzidziusiu, trzeba wstawać. Ściągam mu taką czapkę. Ta czapka to zwierzaczek i to jest pingwinek. Jak się założy, to ona lubi tą czapkę, bo kocha ona pingwinki, więc chciała tą czapkę, więc jej kupiłam. Proszę. Oto pingwinek. Dobrego snu! Już nie śpijcie. No, <laughs> no, udawaczku. No. Teraz pokażę Wam drugiego. To jest taki kotek albo królik.
I tak. On lubi kotki. Nie wiem, czy to chyba kotek, więc on chyba lubi tak bardzo kotki i króliki, że to kupił, bo on kocha kotki. Popatrzcie, w środku ma białe. I jak się mu założy czapkę, to ma główkę też normalną i ma główkę kotka albo króliczka, ale to chyba kotek. Okej, dobrego snu malutki. Hej, to ja! Patrzcie! To mój ogródek! Króliki znowu się wspięły do swoich ulubionych miejsc. Patrzcie, króliczki. Trzeba to włożyć do koszyka. Na króliczku schodzimy. Chyba że chcecie porobić w moim ogródku. Patrzcie, tyle królików. Trzeba teraz to otworzyć i włożyć króliczki do klatki. Uważaj, nie zeskakuj. Okej. Teraz drugi króliczek. Mam cię. Wow. Teraz wam dam marchewki, że byliście tacy grzeczni. Hej, ty mały żartownisio. Proszę. Położymy to tu i pojedziemy do mojego ogródka. Proszę, to już tutaj. Teraz króliczki. Porobimy coś w moim ogródku. Ja już skończyłam. Było miło, papa. Pa. To są skarpetki dzidziusia. Tutaj ma ładne ubranko, tu ma kokardkę i tu drugą, tu ma czapeczkę. I ma różowe ubranko, jest bardzo mały i wygląda jak prawdziwy. No. Okej, poczekaj. Teraz popatrzcie. Oto jest Pupsi. Trzeba teraz wyciągnąć. Okej, teraz to powoli trzeba ściągnąć, bo jest proszek.
Jaki ten ładny. To jest taki proszek. To jest chmurka, nie? Więc to nie glutek, to, to jest chmurka. To jest dla sówki do spania. A to jest moja przyjaciółka. Pokażę wam. Sówka, tylko jest cała w proszku. Założyłam jej butki kiedyś. Karolina mi pomogła, moja przyjaciółka. Chyba już wam kiedyś mówiłam o niej. Hej, to ja Sówka! Ciap, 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 ciap. Ona lubi, jak się ją tu głaszcze. To jest pani doktor, widzicie? Patrzcie, ona ma takie do słuchania serduszka. Słuchawki ma. To jest dziewczynka. Ona przyszła do pani doktor. To są dwa dzidziusie, one też przyszły. Ten ma biały becik, a ten różowy. Jak się Wam podobał film, zostawcie kciuka w górę i subskrybujcie kanał. Pa!